S K Wrocław, dolnośląskie derby w pierwszej lidze koszykówki. Derby jak zwykle zacięte. Artur Kostecki z numerem szóstym w zespole gospodarzy gra Jacek Krzykała z numerem siódmym, Maciej Buczkowski z numerem ósmym, Sławomir Kapuściński z dziesiątką, Jerzy Żywarski z jedenastką, Arkadiusz Osuch z dwunastką, Daniel Puchalski z trzynastką, Andrzej Adamek z czternastką, Roman Rutkowski z piętnastką, Paweł Mazur.
Stojące
Trenerem zespołu Śnieżki Aspro jest Teodor Mołłow, a kierownikiem drużyny Stanisław Kiełbik. Pierwsza połowa, jak już mówiłem, trafiła ona do zawodników wałbrzyskich.
Ponownie dla Śląska.
Arkadiusz Osuch, Buczkowski, Żywarski, Buczkowski, Żywarski, Rutkowski. Bardzo ładnie znalazł teraz Rutkowski Puchalskiego, który trafił, a był jeszcze przy okazji przewinienie Roberta Kościuka.
Rzut. Faulowany.
Pierwsze przewinienie w tym meczu i ten fakt już choćby świadczy o tym, jak mało agresywnie gra najlepszy rozgrywający w poprzednim sezonie w polskiej lidze. Najlepszy obrońca, najbardziej agresywny.
Parzeński.
Nie może to wrócić do Robert Kościuk rzucał w przymusowej pozycji. Źle rozegrali tę akcję wrocławianie. Cieszą się wałbrzyszanie. siedemdziesiąt osiem do osiemdziesięciu. osiemdziesiąt na swoim koncie Śnieżka Aspro. Teraz ten doping, państwo słyszą, jest wzorowy. Andrzej Wierzgacz. Przewinienie. Pierwszy rzut niezwykle ważny, celny. Bije brawa. Andrzej Adamek dla mnie najlepszy na parkiecie w drużynie wałbrzyskiej. Choćby za fakt, że od dziesiątej minuty gra z czterema przewinieniami na swoim koncie. Teraz zdenerwowany kapitan wrocławskiej drużyny. Gestykulujący trener Mołow, którego chyba sędzia za moment usunie z parkietu. Dariusz Parzeński. osiemdziesiąt dwa do siedemdziesięciu dziewięciu prowadzą gracze Śnieżki Aspro w meczu ze Śląskiem S K Wrocław. Przy piłce Wałbrzyszanie. Arkadiusz Osuch. Denerwująca końcówka. Mazur, Buczkowski wchodzi pod kosz. Rutkowski próbuje rzucać za trzy punkty i trafia! I chyba w tym momencie wszystko stało się jasne. Paweł Chrzan. Cieszą się gracze wałbrzyscy. Próbował rzucać za trzy punkty. Zrobił to niecelnie. Rodny Odom i szaleństwo w Wałbrzychu. Koniec spotkania. osiemdziesiąt pięć do siedemdziesięciu dziewięciu.